Maybach Zeppelin, czyli że lepiej z mądrym zgubić niż z głupim znaleźć. Historię tę celowo pozostawiłem na zakończenie książki, gdyż jest ona żywa przez wszystkie te lata aż do dzisiejszych dni. Jestem nawet przekonany, że ciągnąć się ona będzie z pokolenia na pokolenie, gdyż natura tak nas obdarzyła, że skoro jeden jest mądry, to dla równowagi drugi głupi. Jeśli jeden jest tolerancyjny, to drugi nie ustąpi i będzie trwał w swym uporze do końca. Jeśli jeden jest czuły na ludzkie nieszczęścia i biedę, to inny tak chytry, że sobie samemu odmawia jedzenia i picia, byleby zaoszczędzić pieniądze i mieć więcej od innych. Na świat przychodzą ludzie tacy, że jeśli usłyszą w radiu, że trzeba oddać krew, bo ktoś czeka w szpitalu, a takiej właśnie grupy krwi brakuje, a on ją ma, to jedzie do szpitala i bezpłatnie oddaje swoją krew osobie nieznajomej, a nawet być może osobie, która jest jego przeciwnikiem politycznym, gdyż podzieliliśmy się politycznie bardzo. W zacietrzewieniu życzylibyśmy przeciwnikom najgorszego. Ten dawca jednak nie zważa na problemy polityczne i społeczne, tylko na fakt, że trzeba komuś ratować życie. Inny człowiek, a mamy tego liczne przykłady z T V i prasy, bez powodu znęcając się zamorduje drugiego człowieka i nawet na rozprawie sądowej nie przejawia skruchy za swój bandycki czyn. Nie czuje wyrzutów sumienia, bo go nie posiada, nie czuje, że okrył się hańbą na całe życie, bo nie rozumie nawet tych słów i nie odróżnia dobra od zła. Pięć lat rozpatrywania ludzkich problemów w K C, gdy byłem przewodniczącym Komisji Skarg i Interwencji, to najlepszy uniwersytet, na którym ludzkie nieszczęścia i tragedie były na co dzień i pozwoliły zdobyć wiedzę i doświadczenie na temat, jacy jesteśmy, z czego się składamy i wcale nie chodzi mi o ciało, ale o to, co czyni człowieka uczciwym lub szują. Co powoduje, że nie przejdziemy obok innych obojętnie, gdy będą w nieszczęściu, a podamy rękę i pomożemy. W chwili, gdy będziemy przechodzić, a ktoś będzie bił i zabijał inną osobę, bądź okradał. Często przyjmując osobiście ludzi, chciałem dojrzeć w twarzy lub w oczach człowieka tego złego ducha, który nakazał mu oddać ojca lub matkę do domu starców, mimo że sam miał dobre lub bardzo dobre warunki tak mieszkaniowe, jak i materialne. Lub patrzyłem w oczy kobiety, która porzuciła swoje dziecko, a czasami dzieci. Wierzcie mi, drodzy państwo, mają takie same oczy i takie same twarze.
Nie zająkną się, mówiąc, że mają dosyć ojca lub matki, że przeszkadzają im w życiu towarzyskim, bo są prostakami i nie mogą ich nawet pokazać swemu otoczeniu. Ten być może przydługi wstęp zrobiłem dlatego, że chcę opisać autentyczne losy jednej, a następnie kilku rodzin, gdyż przez kilka dziesięcioleci powstało z jednej rodziny parę rodzin. Cała ta historia ma swój początek w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w styczniu, gdy armia niemiecka cofała się pod naporem armii radzieckiej. W czwartym rozdziale tej książki pod tytułem Jezioro w Lutrach opisałam, jak przypadkiem odkryliśmy my, chłopcy, pływając łódką po jeziorze, że na dnie jest mnóstwo samochodów, czołgów, wozów bojowych i masę innego sprzętu wojennego. Okoliczni Niemcy, gdy zbliżał się front, zatapiali swoje mienie w tym jeziorze. Nas oczywiście interesowały rowery. Minął szał wyciągania tych dóbr z jeziora. Wiele sprzętu pozostało i było z tym dużo kłopotu. Minęła zima tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego na czterdziestego szóstego roku i nastało ciepłe, przepiękne lato. Niemcy przez ostatnie pięć lat w ogóle nie łowili sieciami ryb, nie polowali na zwierzynę, gdyż Hitler wszystkich mężczyzn zdolnych nosić broń zabrał do wojska. Zostały dzieci i starcy. Teraz my, Polacy, nie orzemy i nie siejemy, nie kosimy pięknych łąk, bo jesteśmy zajęci szabrem i pędzeniem bimbru. Nieliczni mają konia i krowę, a tu akurat jedynym koniem nie można orać, po prostu ziemia jest zbyt ciężka na jedną szkapę. Tu musi być para dobrych koni, żeby mogły pociągnąć pług lub kosiarkę. Zresztą w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku połowa gospodarstw stała pusta. Niemcy częściowo uciekli przed nadciągającą Armią Czerwoną, częściowo na wiosnę tego roku wyjechali do Niemiec Zachodnich. Pozostało już ich niewielu i oni nie byli przeszkodą w przejmowaniu ich gospodarstw. Jak się komuś podobało gospodarstwo, to zajmował razem z niemiecką ludnością, a więc jest tu jeszcze mało ludzi i nie ma komu przeszkadzać ptactwu i zwierzynie. Wskutek czego namnożyło się dużo saren i dzików, a zające buszowały po domowych ogródkach. To zdumiewające, ale natura, gdy nie ma ludzi, nie czyni pustki. Przeciwnie, napełnia każdy skrawek ziemi i wody, do tego stopnia, że jak pojawi się człowiek, którego od paru lat nie widzieli i nie czynił im krzywdy, to nie uciekały. Często stado kaczek lub łabędzi pływało obok nas zaledwie kilka metrów, a sarenki podchodziły całkiem blisko, przyglądając się nam ciekawie. My, chłopcy, tworzyliśmy wtedy jedną grupkę około piętnastu osób w wieku od dziesięciu do siedemnastu lat, w tym czterech chłopców to Niemcy.
Wszyscy byliśmy z Lutrów i okolicy. Jak wcześniej już napisałem, chodziliśmy się kąpać za Lutry. Tam, gdzie głupia Mania pogoniła nas kosą i wszyscy przepłynęliśmy jezioro na drugą stronę w najwęższym miejscu. Chodziliśmy tam, bo nikt z nas nie miał wtedy kąpielówek. Tam śmiało mogliśmy się kąpać nago. Poza tym było to miejsce, gdzie można było daleko iść w jezioro, mając grunt pod nogami. Tych budynków, co obecnie stoją i tartaku po lewej stronie jezdni za Lutrami, w ogóle nie było. Z tej góry patrzyliśmy przez lornetki w pogodny dzień aż na jeziorany i całe jezioro mieliśmy jak na dłoni. Poza tym obok była zapora na kanale, popsuta przez naszych szabrowników i tam zawsze napływały ryby, a my je łowiliśmy widłami. Jednym słowem każdego dnia, jeśli tylko była pogoda, szliśmy tam całą paczką na swoje kąpielisko. Jednego dnia na brzegu leżało ułożone ubranie i buty, ale człowieka nie było. Zaczęliśmy biegać wzdłuż brzegu i wołać oraz obserwować jezioro. Ponad godzinę szukamy tego człowieka, ale nic nie widać. Chłopaki mówią mi, sprawdź ubranie, może są jego dokumenty. Wygląda na to, że kąpał się i utopił. Trzeba zgłosić na milicję. Wyciągnąłem z marynarki portfel i patrzę, a dokument jest niemiecki. Imię i nazwisko też niemieckie. W dodatku nie wschodnie Niemcy, a zachodnie. Są też dolary i marki. Zebraliśmy wszystko i już odchodzimy od tego miejsca, gdy z wody wyszedł człowiek w ubraniu i sprzęcie nurka. W tej sytuacji położyliśmy jego rzeczy na ziemi i czekamy, aż on wyjdzie na brzeg. Nie wiedział przecież, czy my jesteśmy Polakami, czy Niemcami. Gdy całkiem zdjął z twarzy oprzyrządowanie do oddychania, to machnął ręką i powiedział „Gut Morgen”. Nasi koledzy Niemcy zaczęli z nim rozmawiać. My Polacy również zdążyliśmy się już trochę nauczyć po niemiecku. Codziennie obcując z chłopcami niemieckimi mogliśmy się z nimi dogadać. Prawda, że i Niemcy uczyli się szybko języka polskiego, co ułatwiało nam porozumiewanie się między sobą. Z tej rozmowy naszych kolegów Niemców i tego nurka zrozumieliśmy, że pyta się o zatopione czołgi, samochody i sprzęt wojskowy. Nasi koledzy Niemcy pokazują rękami na jezioro i mówią, że częściowo ludność polska wydobyła w ubiegłym roku sporo tego sprzętu. W tym roku również wydobywano, nawet wojsko to robiło, ale nie tu, gdzie stoimy. Wszyscy, którzy uciekli przed Armią Czerwoną w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w styczniu, to jechali po lodzie tego jeziora, ale nie w tym miejscu, bo tu jest góra i podjazd był zbyt stromy. Oni wyjeżdżali przy jezdni za tym dużym rowem, pokazywali chłopcy rękami. Ja, ja, potakiwał Niemiec głową, jakby sam dobrze wiedział, co tu się wydarzyło.
Nachylił się nad swym plecakiem i wyjął dużą, twardą czekoladę. Zaczął łamać ją na kawałki i częstował nas po kolei. Gdy podał nam Polakom i powiedzieliśmy zamiast danke schön dziękuję, to stanął jak słup zdziwiony i spytał się chłopców Niemców, czy my jesteśmy Polakami. Jak usłyszał, że tak, to szybko zabrał swoje rzeczy i poszedł, ale nie do Lutrów, a na tę górę dominującą nad jeziorem. Po paru minutach wyjechał stamtąd samochodem osobowym i pojechał przez Lutry. Wszyscy zastanawialiśmy się, co go tak spłoszyło. Poza tym, po co on nurkuje właśnie tu i czego szuka? Musi coś być zatopione w tym miejscu. On dla sportu mógł w każdym innym miejscu nurkować, mówiliśmy wszyscy. Trzeba chłopaki sprawdzić, zawyrokował Romcio. Dziś jest już zbyt późno, ale jutro, jak będzie pogoda, przyjdziemy tu przed południem. Wtedy nieznane nam były maski z rurką lub inny sprzęt ułatwiający nurkowanie. Ale gdzie szukać i czego, zastanawialiśmy się wszyscy. A wyobraźnia podsuwała nam pomysły, że Niemcy na pewno zatopili tu duży skarb i teraz chcą go odnaleźć. Pływaliśmy kilka godzin, ale bez rezultatu. Nic nie dojrzeliśmy. Było tu dość głęboko, bo sześć do siedmiu metrów. Co prawda udawało nam się dotrzeć do dna, ale tylko dotknąć i już wypływaliśmy. Nie było czasu na rozglądanie się gołymi oczyma. Robiliśmy to, ale oczy po kilku zejściach w dół zaczęły nas boleć i daliśmy nurkowaniu spokój. Jak zwykle Romcio miał pomysły techniczne i tym razem też wymyślił, że należy zabrać ze sobą w zbiorniku powietrze, z którego będzie się pobierać i zużyte wypuszczać. Wyciął kawał dętki od samochodu i zrobił mały zbiornik wielkości piłki do gry. Należało włożyć wentyl do ust i nabierać powietrze, następnie wypuścić je i ponownie z ustnika wciągnąć. Nie było to takie proste, więc uczyliśmy się na płytkiej wodzie i dopiero po opanowaniu tej czynności chcieliśmy zanurkować głębiej, ale okazało się, że to powietrze nie daje zanurkować. Trzeba było je obciążać ciężarkiem, żeby dało się zatopić wraz z nurkującym. Pływaliśmy przez parę dni i po kolei każdy nurkował, ale też na próżno. Jednego dnia przybiegł do mnie Romcio i mówi: słuchaj, Albin, ten Niemiec jest w Lutrach samochodem, widziałem go u księdza Niemca. Rzeczywiście stało auto na podwórku u księdza. Akurat ksiądz odprowadzał gościa do jego samochodu. Teraz lekko ubrany, wyglądał na dwadzieścia parę lat. Mocno utykał na jedną nogę, gdy szedł do samochodu. Wyjechał za Lutry i skręcił na tę górkę, gdzie poprzednio parkował. Obaj z Romkiem śledziliśmy go, tak żeby nas nie zauważył. Na brzegu jeziora znów się przebrał w ubranie nurka i z butlami na plecach zginął nam pod wodą.
Podeszliśmy jak najbliżej, kryjąc się za trzcinami. Ale tym razem ubranie schował w zaroślach. Już pół godziny jest pod wodą, a my nie wiemy gdzie. Nagle Roman krzyknął. Patrz, Albin, wypłynął. Rzeczywiście głowa nurka była teraz na powierzchni wody. Romcio wsadził kij w ziemię i mówi: jak patrzysz przez ten kij, to jego głowa jest na linii z młynem po drugiej stronie jeziora. Ale patrzeć trzeba z tego miejsca, gdzie jestem. Nurek kręcił się dookoła, jakby też ustalał miejsce, gdzie wypłynął. Po czym zanurkował, a my, żeby go nie płoszyć, poszliśmy do domu. Za godzinę Niemiec znów jechał przez Lutry. Następnego dnia pogoda była piękna, jezioro spokojne, bez najmniejszej fali. Zebraliśmy się całą paczką i popłynęliśmy na jezioro. Romcio został na brzegu, by patrzeć przez ten kij wsadzony w ziemię, by naprowadzać nas łódką na to miejsce, gdzie wczoraj wypłynął Niemiec. Wreszcie krzyczy, że jesteśmy akurat tu, gdzie trzeba, więc rzucamy kotwicę, a Romcio płynie do nas korytem do pojenia bydła. Puszczamy ciężarek na sznurku i obliczamy, że jest to około dziewięciu metrów głębokości. To głęboko, jak na nasze zdolności i prymitywny sprzęt, ale są chętni, którzy zanurkują z dętką. Pierwszy odważny to Zabugowiec. Wiąże ciężarek na szyi, żeby ręce mieć wolne, ale jego brat krzyczy i zdejmuje mu linkę od ciężarka. Ty idioto! Krzyczy na brata. Chcesz się utopić, a ja dostanę od taty w dupę? W żaden sposób nie daje się przekonać bratu, że nic mu się nie stanie. Zaraz popłynę po ojca, to da ci nurkowanie z kamieniem u szyi. Chcesz, to skacz, ale bez kamienia, mówi brat. Więc skoczył z burty łódki i o mało nas nie wywrócił. Wypłynął, nabrał powietrza i znów dał nura. Znów wypłynął i trzymał się rękami łódki i ciężko oddychał. Nie mógł mówić, tak się zmęczył bez powietrza. Chłopaki, wciągnijcie mnie do łódki, poprosił nas, a gdy już odpoczął, to stwierdził. Romcio, dobrze, żeś tego Niemca namierzył. Tu coś jest, ale jeszcze nie wiem co, bo do dna nie dałem rady dotrzeć. Taka ci wielgachna skrzynia jak cała nasza łódka. Tego nie da rady wyciągnąć, to za duże, mówił, łapiąc ustami powietrze. Ja jeszcze zanurkuję, ale jak odpocznę, mówił. Warszawiak z Wyszkowa mówi tak. Ja zanurkuję z tym ciężarkiem i tą dętką. Tylko ten ciężarek będę trzymał w ręku. A dętkę jak będziesz trzymał? Pytaliśmy go. Dętkę właśnie uwiążę u szyi, żeby mieć blisko ten wentyl do ust. Sam się poobwiązywał. Trzymając oburącz ciężarek, dał nura i zginął nam z oczu. Nawet patrzenie w wodę nic nie dawało, ale bąbelki powietrza wypływały, co oznaczało, że pobiera z tej dętki powietrze. Miarowo co kilkanaście sekund bąbelki wypływały na powierzchnię i to nas uspokajało, że wszystko jest w porządku. Trwało to już ponad minutę i zaczęliśmy się mimo bąbelków niepokoić i denerwować.
Trzeba było go uwiązać na linie, mówili jedni. W ogóle nie trzeba było nurkować, mówili drudzy, bo to za głęboko. Najpierw wyprysła z wody jak ryba ta dętka, a za chwilę nasz warszawiak, bez ciężaru oczywiście. Wciągnęliśmy go do łódki i czekaliśmy, aż dojdzie do siebie. Gdy już płuca i serce uspokoiły się, to spytaliśmy go: no i co, ten kufer to taki duży jak nasza łódka? Popatrzył na nas i mówi: jaki kufer? Tam nie ma żadnego kufra. Tam stoi na dnie duży osobowy samochód, a na siedzeniu są dwa duże pakunki owinięte w koce albo w coś innego. Chłopaki, to miejsce trzeba zaznaczyć. Uczepiliśmy na drucie pustą bańkę blaszaną i obciążając ją kamieniem, zrobiliśmy coś na wzór boi. Było nas wtedy jedenastu i na pewno każdy z nas w swym domu o tym powiedział. A samochód osobowy da się wyciągnąć, jak nie lebiodką, to kilkoma parami koni. Gdyż to już ludność przećwiczyła dobrze i wiedzieli, jak się zabrać do tej roboty.